Port łowiecki to nie zabawa, choć myśliwym miło być. Trzeba strzec należne mu prawa i tradycje jego czcić. Niech ci Knieja zawsze sprzyja, dziś myśliwski miałeś chrzest. Niech cię Hubert błogosławi, on patronem twoim jest. Niech cię Hubert błogosławi, on patronem twoim jest.
Tak.
Ja się chyba rozbiorę z tego ancuga, tak tego w tym będę.
Ale go nie. Zbliża się godzina rozpoczęcia naszej uroczystości. Proszę myśliwych z koła Kaczor o zajęcie miejsca przed wiatą. Zaproszone rodziny myśliwych, zaproszonych gości. Proszę również o zajmowanie miejsc tutaj w tej części wyposażonej w ławki. Serdecznie zapraszam.
Las jest wiernym nam przyjacielem, echem naszych ciał i dusz. A zwierzyna jest naszym celem, rytuj broń i Ruszaj w busz. Niech ci knieja zawsze sprzyja, niech pokotem szumi las. Niech cię Hubert nie pomija, obdzielając zwierzem nas. Niech cię Hubert nie pomija, obdzielając zwierzem nas.
Dzień dobry Państwu. Bardzo serdecznie i gorąco witam Państwa na uroczystości. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, Koło Łowieckie Kaczor w dniu dzisiejszym ma swoje święto. Dlatego na tą wyjątkową uroczystość pozwoliliśmy sobie poprosić Państwa do wspólnych, radosnych, miejmy nadzieję, obchodów. I tak bardzo serdecznie i gorąco na naszej uroczystości witam prezesa Okręgowej Rady Łowieckiej, kawalera najwyższego odznaczenia myśliwskiego Złomu, kolegę Jerzego Maćkowskiego. Bardzo serdecznie i gorąco witam gospodarza tej ziemi, wójta gminy Niechlów, kolegę Jana Głuszko. Serdecznie witam przewodniczącą Rady Gminy Niechlów, panią Ewę Piotrowiak. Witam dostojnych gości, księży w osobach księdza Zenona Bieleckiego, księdza Stanisława Długowskiego. Witam serdecznie służby mundurowe reprezentowane w osobach komendanta powiatowego Straży Pożarnej, pana Arkadiusza Szupera, Bardzo gorąco i serdecznie witam komendantów powiatowej policji w Górze w osobach: komendant Grabkowski, komendant Lisowski i były komendant Zdzisław Rogala. Witam nadleśniczego Lasów Państwowych Góra Śląska, a jednocześnie członka koła Kaczor w osobie Tomasza Multańskiego. Witam komendanta Gminnego Straży Pożarnej w Niechlowie Jana Piskozuba. Bardzo miło jest nam gościć prezesa zarządu Przedsiębiorstwa Ziemniaczanego S.A. w Niechlowie w osobie pana Pawła Pawlaka. Witam Was, drodzy goście, których nie sposób wymienić, niemniej jednak w imieniu całego koła wyrażamy radość z możliwości spotkania się z Wami. Witamy bardzo serdecznie, bardzo gorąco, szkoda, że tak rzadko, nasze żony, które dzisiaj mają możliwość z nami świętować, które dzisiaj zobaczą, co przez ten miniony i nieobecny czas przygotowaliśmy dla Was.
Szanowni goście, przystępujemy teraz do jednego z ważnych aktów, a mianowicie do aktu przekazania sztandaru. O przeprowadzenie poproszę prezesa Okręgowej Rady Łowieckiej Jerzego Maćkowskiego. Proszę serdecznie. Przekazanie aktu zostanie poprzedzone wbiciem symbolicznych gwoździ do drzewca. Proszę również kolegę Mielcarka Damiana. Zarząd w następnej kolejności zarząd Koła Łowieckiego też będzie dokonywał symbolicznego, kolega Birecki Tadeusz, symbolicznego wbicia gwoździa, Stachowiak Krzysztof, proszę, Krzysztofiak Zdzisław, Rybak Andrzej, Mielcarek Damian, przedstawiciele naszej komisji rewizyjnej Chudy Wiesław, Rogala Andrzej, Marcinkowski Zdzisław, Też niech się, proszę już się przygotować do dokonania tego aktu kolegę Głuszko Jana, Pawlaka Pawła, Lachera Adam, Piotrowiak Ewa i Ryszard, Dodot Andrzej, Bodera Ireneusz, Pieprzyk Antoni, Mielcarek Eryk, Kowaliszyn Stanisław, Rogala Andrzej, Lorek Zbigniew i Rogala Zdzisław.
Na pewno nie pomylę postaci. Ostatni jest mój. Tak.
Dobrze. Proszę bardzo. Proszę Państwa, przepraszam, nie powitałem zacnych gości, kolegę Adama Lacherę. Nie powitałem przyjaciół naszego koła reprezentujących poszczególne koła łowieckie ziemi turowskiej, reprezentowanych przez łowczych i prezesów kół. Nie powitałem Was, drodzy koledzy myśliwi i kandydaci członkowie koła łowieckiego Kaczki. Ale jesteśmy organizatorami.